Dzień dobry, zapraszam do kolejnego odcinka naszego cyklu Dlaczego spółdzielnie? Dzisiaj chciałbym się bardziej skupić na zjawisku uczestnictwa. Zrozumienie istoty uczestnictwa najlepiej zacząć od analizy pewnej typowej sytuacji, z którą spotykamy się na porządku dziennym w każdej firmie. Wyobraźmy sobie, że szefowa działu relacji z klientami nie nadąża z odpowiedzią na skargi klientów. W ciągu ostatnich tygodni spływa ich bardzo dużo i wszystkie dotyczą nowego produktu, który był bardzo mocno ostatnio reklamowany. Tyle, że w reklamie, jak to w życiu, pojawił się mały błąd, który sprawił dużo nieporozumień zarówno po stronie klientów, jak i po stronie sprzedających. Wina jest ewidentna. Błąd popełniła nowo zatrudniona pracownica, która kontaktowała się z agencją reklamową. Możemy ten problem rozwiązać na trzy sposoby. Możemy go rozwiązać indywidualistycznie, totalistycznie albo, albo, albo partycypacyjnie. Spróbujmy się przyjrzeć, jakby było w każdym przypadku. W podejściu indywidualistycznym powiedzielibyśmy sobie, każdy jest sam sobie panem, kiedy zyskuje, zysk trafia na jego konto, ale kiedy traci, musi za to ponieść konsekwencje. W naszym przykładzie całą odpowiedzialność ponosi więc jedna osoba, jedna pracownica. Ona musi przejąć na siebie kontakt z wszystkimi skarżącymi się klientami, wyjaśniać każdemu swoją pomyłkę. Jeśli jej szefowa widzi, że to jest niebezpieczne, no to może musi przejąć na siebie. Znowu odpowiedzialność na szefie. <clears throat> To jednak sprawia, że traci cała firma, bo klienci oburzeni i niezałatwieni na czas odchodzą. Możliwe jest jednak inne podejście, totalistyczne. Tu wszyscy pracownicy muszą wziąć na siebie pomyłkę. Szef rozdziela robotę i przydziela każdemu pracowniku, pracownikowi grupę skarżących się klientów. Sprawa załatwia się dużo szybciej, bo więcej osób może to robić, ale nie należy się dziwić, że w tym podejściu pracownicy z kolei narzekają na to, że muszą zbierać mleko rozlane przez kogo innego. W obu przypadkach pracownicy nie mają poczucia, że mają wpływ na to, co się dzieje. Po prostu są zmuszeni wykonywać jakieś czynności, bo tego wymaga szef.
W podejściu partycypacyjnym wszyscy zainteresowani po takiej wpadce siadają i zastanawiają się, co robić w tej sytuacji. Wszyscy biorą na siebie odpowiedzialność za to, co się stało, ale i za rozwiązanie. Ktoś w trakcie dyskusji wpada na pomysł, żeby w trakcie rozmowy przepraszającej, która i tak musi być wykonana, wskazać na przykład na pewien nowy produkt, który jest przeocza-, przeoczany przez klientów. Błąd w reklamie i koszty z nim związane, bo to jest czas pracowników i koszty telefonów, zostaje wykorzystany do reklamy nowego produktu. Doświadczenie braku wpływu i takie dzianie się zamienia się na doświadczenie twórczego działania. Jest wiele sytuacji, w których mamy do czynienia z doświadczeniem, że dzieje się coś, na co nie mamy wpływu. Kolejka do kasy, czy kolejka do lekarza. Jazda i stanie w korku, kiedy jedziemy samochodem. Wypełnianie formularza, odpowiedzi na właśnie maile, takie jak w tym przykładzie. Obsługiwanie maszyny produkcyjnej, które jest bardzo mocno zautomatyzowane. Nawet listonosz może automatycznie roznosić listy. Sprzątanie może być tak, takim przykładem. W wielu tych sytuacjach jesteśmy niemal automatami, które zostały zaprogramowane gdzieś przez kogoś. Nie jesteśmy wtedy sobą. Nie dajemy z siebie tego, co jest w nas najlepsze. Tymczasem istotą naszego człowieczeństwa jest dokonywanie wyborów. Dokonujemy wy-, wyborów i czynów dopiero wtedy, kiedy możemy coś zrobić, ale nie musimy tego robić. Mogę nie wypełniać kwestionariusza paszportowego, ale wtedy nie pojadę za granicę. Mogę zaprotestować przeciwko nieuczciwemu traktowaniu mojego kolegi w pracy, ale wtedy muszę się liczyć ze zwolnieniem. Takich wyborów dokonujemy każdego dnia dziesiątki. Niestety wybory nie są dawane nam pojedynczo, tylko całymi wątkami. W momencie, kiedy dokonałem wyboru wyjazdu za granicę, to był właśnie wolny czyn, Jako konsekwencję muszę przyjąć, że się teraz będzie działo. Będę musiał robić zdjęcia, czyli to jest coś, co jest automatem. Będę wypełniał formularze, znowu jestem automatem. I jakkolwiek trudno, abyśmy się znali na szczegółach każdej decyzji, chcielibyśmy decydować o tych, które dotyczą najważniejszych elementów naszego życia i naszych najbliższych. Tylko wtedy jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność za to, co robimy. Czyli w konsekwencji wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Jednak nie tylko decyzje składają się w serię. Także działający mogą być rozliczni, seryjni, można tak powiedzieć. Strategia biznesowa, jaką przyjmie firma, to, to jest decyzja, może oznaczać konieczność zwolnienia licznej grupy pracowników. I to już jest wtedy automatyczna konsekwencja. Diagnoza lekarska może oznaczać zmianę sposobu leczenia u wszystkich pacjentów, u których dokonano takiej diagnozy. I tutaj zaczynają się kłopoty, bo w naszej kulturze zostało powszechnie uznane prawo różnego rodzaju decydentów, właśnie lekarzy, szefów, do ministrów, do podejmowania decyzji za nas. Minister edukacji decyduje, czy mój sześcioletni syn pójdzie do szkoły, czy nie. Lekarz zdecyduje o terminie mojej operacji, a prezes zdecyduje, czy ja i moi koledzy zostaniemy zwolnieni, czy nie. W społecznej nauce Kościoła i w cybernetyce, to ciekawe, istnieje zasada pomocniczości, czyli zasada podejmowania decyzji tam, gdzie jest największa ilość informacji i kompetencji w danym temacie. W praktyce oznacza to znaczące scedowanie decyzji na najniższy możliwy poziom. Kwestia choroby to nie tylko kwestia medyczna, ale rodzinna, społeczna, finansowa, duchowa, psychologiczna. Lekarz w świetle swojej profesji, czy wręcz specjalizacji, powinien nam przedstawić swój, swój punkt widzenia, ale tylko my znamy wszystkie aspekty sytuacji, więc to do nas powinna należeć ostateczna decyzja, kiedy, co, jak chcemy zrobić ze swoim zdrowiem. Powinniśmy więc w tej de- decyzji uczestniczyć. Uczestniczyć. To samo dotyczy wszystkich sytuacji pracy.
Jej wykonywanie odbija się w całym moim życiu. I czy chcą tego właściciele kapitału, o których mówiliśmy wcześniej, czy nie, ja wkładam w ich firmę swój znaczący kapitał. Kapitał potu, kapitał zdrowia, kapitał czasu, kapitał czasu mojej rodziny, kapitał motywacji, kapitał zaangażowania, kapitał moich zdolności, kapitał twórczości i wszystko to ryzykuje. Właściciel firmy budowlanej ryzykuje pewną sumę pieniędzy. Pracownik pracujący na rusztowaniu ryzykuje znacznie więcej. Ryzykuje swoje życie. Problem współczesnej, tradycyjnej ekonomii jest taki, że nie potrafi wyliczyć i ocenić tych wszystkich ryzyk. A system prawny odbiera pracownikom prawo głosu, dając go tylko właścicielom kapitału. Na szczęście się to zmienia i zupełnie nowe, pozarynkowe czy ponadrynkowe podejścia są wprowadzane do ekonomii. Mogą one być kluczowe dla bankowości, zwłaszcza bankowości spółdzielczej, bo zawsze z nich korzystała. Zawsze patrzyła dalej niż tylko wartości materialne. Tyle, że robiła to intuicyjnie. Uczestnictwo to dokonywanie czynów w sytuacji, kiedy robi się to z innymi. Jest oczywiste, że to uczestnictwo jest różne, roz, różnie rozłożone w zależności od szeregu czynników, takich jak wiedza w dziedzinach, których dotyczy decyzja, umiejętność osiągania konsensusu, spójność wartości celów, pilność decyzji, dostępność decydentów. Uczestnictwo wymaga więc przemyślenia pr- i pracy nad nim, aby było rzeczywiście możliwe. W tym kontekście na demokrację jako wartość i zasadę spółdzielczości należy popatrzeć jako na narzędzie uczestnictwa. Demokracja nie jest celem i wartością samą w sobie. Jest najlepszym znanym dotychczas narzędziem wciągnięcia członków w podejmowanie decyzji. Należy jednak pamiętać, że już Arystoteles obok demokracji proponował władzę merytokratyczną. Ta jednak historycznie doprowadziła jednak do powstania klasy społecznej arystokracji. Dzisiaj środki elektroniczne, powszechna dostępność edukacji i mobilność sprawiają, że powszechna merytokracja staje się możliwą, lepszą alternatywą dla demokracji.
Na razie systemy, w których wszyscy bezpośrednio podejmują decyzje na własnym poziomie kompetencji, są w fazie testów. Ale na naszych oczach rośnie liczba takich rozwiązań w sektorze finansowym, w służbie zdrowia, w przemyśle. Dos- na przykład dostępność i zarządzanie wiedzą mogą zmienić zasady funkcjonowania firm. Już dzisiaj wiedza i dostępność powstających fragmentów kodu przy programowaniu znacząco przyspiesza realizację projektów informatycznych i zmniejsza koszty. Firma, która nie korzysta ze światowej wiedzy w zakresie oprogramowania, skazuje się na rozwiązania całkowicie anachroniczne i do tego bardzo kosztowne. Z podobnym zjawiskiem mamy do czynienia w dziedzinie zdrowia. Nie ma dnia, aby nie ogłoszono wyników badań dotyczących toksyczności jakiejś grupy naszych pokarmów czy skuteczności nowych metod leczenia. Czy chcemy tego, czy nie, dawne pojęcie demokracji i dotychczasowy sposób jej uprawiania odchodzi w przeszłość. Nadchodzi era powszechnej merytokracji. Spółdzielnie były zawsze przykładami organizacji demokratycznych i partycypacyjnych. Coraz bardziej korzystają też z nowych osiągnięć. To właśnie demokratyczność sprawiała, że musiały one być lokalne, gdyż umiędzynarodowienie zmuszało do rezygnacji z demokracji. To się jednak zmienia. Kilka miesięcy temu kanadyjska spółdzielnia handlująca sprzętem turystycznym Mountain Equipment Coop ogłosiła wybory uzupełniające do Rady Spółdzielni. Wszyscy członkowie, konsumenci, których jest około trzech milionów, otrzymali maile z dostępem do panelu wyborczego. Mogli zobaczyć profile kandydatów, zadawać im pytania i w końcu głosować. Z tej możliwości skorzystało czterdzieści cztery tysiące osób. Zgoda, to jest mniej niż półtorej procenta. Ale ważność życiowa tej spółdzielni nie jest zbyt wysoka. Na sprzęt sportowy i turystyczny Kanadyjczycy wydają około osiem dziesiątych procent swojego budżetu domowego. Więc i tak aktywność Demokratyczna, można powiedzieć, przerasta wagę tej pozycji w budżecie. Czy jednak my, wszyscy, taki sam mamy wpływ na zakupy spożywcze, zakupy paliwa, ubezpieczeń, które pochłaniają znacznie większą część naszych pieniędzy? Prawda jest taka, że w pracy, w edukacji, ochronie zdrowia, w handlu, bankowości, w mediach nasz wpływ na działanie instytucji, które wchodzą w nasze życie, jest niewielki lub iluzoryczny. Spółdzielnie dają nam tu o wiele większą szansę. Abyśmy tylko wiedzieli, jak i kiedy z tej szansy skorzystać. Dziękuję.